Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie i rozpakowanie, i rzut okiem w jednym, a będą to słuchawki Coolermaster Storm Pitch, czyli słuchawki douszne dla graczy. Także zapowiada się całkiem ciekawie. Zanim przejdziemy, słuchajcie, do samego filmu, zapraszam Was na stronę Facebooka Coolermaster Poland. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Zanim otworzymy sobie nasze pudełko, oczywiście zerkniemy sobie, co mamy na opakowaniu z ciekawszych rzeczy. Powiem Wam oczywiście, jakie są dane techniczne i specyfikacja tych słuchawek. Są to, jak mówiłem, słuchawki Coolermaster Storm Pitch douszne dla graczy, także sam ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało po wyjęciu z pudełka. Jedna bardzo ważna rzecz, słuchajcie, tych słuchawek jeszcze nie mamy dostępnych w sklepach, dopiero się będą pojawiały, ponieważ jest to zupełnie nowy produkt, dopiero co wypuszczony przez firmę Coolermaster na rynek. Nie znam również ceny, jaka będzie dokładna w Polsce, natomiast w Europie sugerowana cena detaliczna to jest 29 euro. Także słuchajcie, tyle z takich danych wstępnych, natomiast teraz zerknijmy sobie na same pudełko. Bardzo ładnie są słuchawki zapakowane, ładne czarne opakowanie z logo oczywiście Coolermaster Storm. Dane techniczne, bo to jest bardzo ważne. Słuchajcie, mamy głośniczek o średnicy 10 mm, mamy częstotliwość 10 Hz do 20 kHz, mamy impedancję 16 ohm, czułość, słuchajcie, 106 plus minus 3 dB, mamy pozłacany jack 3,5 mm, czyli standardowy, mamy wyjściową moc 15 mW, długość kabla 1,2 metra, czyli ani długi, ani krótki, Wam powiem szczerze. Jeżeli chodzi o mikrofon, słuchajcie, mikrofon jest zastosowany tutaj 360 stopni. Mamy częstotliwość, słuchajcie, 70 Hz do 10 kHz i mamy czułość 42 plus minus 2 dB. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o same dane techniczne. Teraz sobie otworzymy pudełko i zobaczymy, jak wyglądają same już słuchawki. Jak zwykle użyję mojego magicznego skalpela. Musimy przeciąć tutaj dwa zabezpieczenia. Jedno i drugie. I teraz musimy otworzyć nasze słuchawki. Nawet całkiem łatwo to idzie. Tfu, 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 żeby nie zapeszać. Zdejmijmy sobie z opakowania. A tutaj coś mi się zablokowało, a to jest... Proszę, dobrze, mamy. Czyli mamy tutaj taką kartę, a la kartę biznesową, czyli chodzi o informacje gwarancyjne, jeżeli chodzi o te słuchawki. Wszystko tutaj jest opisane. Dziękujemy za zakup i tak dalej, i tak dalej. Łącznie mamy tutaj wszystko z numerem seryjnym. Mamy, słuchajcie, etui bardzo fajne. Nie jest ono wprawdzie skórzane, natomiast co mi się podoba, zobaczcie, mamy takie metalowe klipy tutaj. Także ładnie możemy tutaj je zatrzasnąć, nie wypadną nam te słuchawki, jak będziemy je transportowali. Z ładnym logo Coolermaster Storm. Także tak to wygląda. Mamy, słuchajcie, Kolejna akcesoria jest to splitter. Jest to splitter, słuchajcie, czyli mamy jeden jack do dwóch jacków. Oczywiście chodzi o to, żeby podłączyć to na przykład pod peceta, tak abyśmy mogli używać i mikrofonu, i słuchawek. Czyli mamy dwa mini jacki, które podłączamy pod nasze słuchawki. I mamy zapasowe gumki również dwóch rozmiarów, tak żeby każdy mógł sobie dopasować do własnego ucha. Natomiast powiem Wam szczerze, że tutaj jeszcze wyczytałem z informacji prasowej, którą również możecie znaleźć na moim ITPC Labie, że to też może służyć do tego, że jeżeli chcecie z kolegą się podzielić <laughs> waszymi słuchawkami, żeby nie używał waszych nakładek, możecie użyć sobie tutaj tych nowych, prawda? Oczywiście to są względy higieniczne i estetyczne. Także tak to wygląda, czyli mamy dwa komplety dodatkowych gumek. Ja jestem zwolennikiem takich słuchawek, jeżeli chodzi w ogóle o douszne słuchawki, ponieważ nie wypadają one z uszu, ale to jest moja osobista akurat tutaj preferencja. Także odłóżmy sobie tutaj nasze opakowania. Słuchajcie, kabel 1,2 metra, natomiast mamy tutaj ładny, zobaczcie, taki strap, czyli to jest taka opaska na rzepy, aby można sobie kabel ładnie tutaj związać. Moi drodzy, związałem sobie kolejny raz kabel, ponieważ łatwiej będzie mi Wam to wszystko pokazywać, nie będzie mi się to plątało, także przerwałem swoje wideo na moment. Słuchajcie, zaczniemy od obudowy naszych słuchawek, także obydwie obudowy są metalowe oczywiście, ale bardzo lekkie, także nie będą męczyły Wam uszu. Mamy ładne logo Coolermaster Storm tutaj na tyle słuchawek. Oczywiście oznaczone one są, każda z nich, która jest prawa, która jest oczywiście lewa. I mamy gumki ochronne zamontowane już, znaczy to nie tyle ochronne, co gumki, które trzymają nam słuchawki w uszach, że tak powiem. Mamy również siateczki zapobiegające tutaj dostawaniu się brudu i paprochów do środka słuchawek. Te gumki, które macie dołączane w komplecie, pozostałe dwa komplety, one są mniejsze. Także mamy dwa rodzaje, jeszcze tutaj mamy kolejne mniejsze od tych, także możecie sobie spokojnie tutaj do wielkości waszego ucha to dobrać, nie ma najmniejszego problemu. Dalej, mamy mikrofon, o którym wcześniej wspominałem, 360 stopni, także naprawdę będzie Was było słychać dobrze, jeżeli rozmawiacie z kolegami grając online. Również to jest taki mały mini pilot, który możecie odbierać i zawieszać rozmowy, jeżeli używacie tych słuchawek podłączonych do waszego telefonu, czy też jakiegoś na przykład tableta razem z telefonem wbudowanym, czy też również możecie pauzować sobie muzykę, jeżeli słuchacie na waszym urządzeniu mobilnym muzyki. Oczywiście te słuchawki stworzone są do urządzeń mobilnych tak naprawdę, a nie do PC-ów, także miejcie to na uwadze. Oczywiście możecie stosować to w PC-tach również, natomiast generalnie to było robione z myślą o urządzeniach mobilnych. Mamy tutaj 3,5 mm jacka, którego możemy właśnie podłączyć tutaj pod ten nasz rozdzielacz. Także podłączamy sobie to tutaj i możemy podłączyć sobie to pod naszego peceta osobno pod mikrofon i pod słuchawki. Także tak to wygląda. I w tym momencie będziecie mogli sobie i rozmawiać, i grać z waszymi znajomymi. Także tyle ode mnie, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.